Dlaczego te haluksy w ogóle powstają i czym one są? Czyli tak jakbyśmy chcieli przeczytać to, co mamy napisane na podeszwie stopy. A jak widzicie, takie delikatne zaokrąglenie to jest właśnie to, z czym będziemy się mierzyć. Stopy będą naszą podstawą. Co za tym idzie? Zaczynają się tworzyć haluksy, zaczynają się tworzyć palce młoteczkowate, ale też wpływ ma to na nasze kolana, biodra, a także ustawienie miednicy. Cześć kochani! Nazywam się Dominika Dyrda i jestem główną fizjoterapeutką Centrum Rehabilitacji Zdrowy Ruch we Wrocławiu. Serdecznie witam Was na kanale YouTube Zdrowy Ruch, na którym będziemy omawiać zdrowie Waszych pleców, stawów, ale też całego organizmu. Nasz dzisiejszy temat to haluksy i czy możemy coś z tym zrobić, jeżeli jesteśmy już starsi. Kochani, zacznijmy od tego, dlaczego te haluksy w ogóle powstają i czym one są. Haluks jest ustawieniem naszego dużego palca u stopy, który zaczyna delikatnie przechylać się w stronę pozostałych palców, tak żeby głowa zaczynała wypychać się w stronę przyśrodka. Dlaczego tak się dzieje? Mamy w naszej stopie dwa łuki, łuk podłużny, a także łuk poprzeczny. Jeżeli z biegiem czasu albo od maleńkości te łuki zaczynają się zapadać, obciążenie naszych stóp zaczyna się zmieniać, zaczyna się nieprawidłowo ustawiać. Co za tym idzie? Zaczynają się tworzyć haluksy, zaczynają się tworzyć palce młoteczkowate, ale też wpływ ma to na nasze kolana, biodra, a także ustawienie miednicy. Jeżeli mamy wpływ od stóp idące do głowy, stopy będą naszą podstawą, która będzie definiowała to, jak ustawia się nasze ciało, a także nachylenia funkcjonalne. Czyli jeżeli mamy skoliozę, jeżeli mamy zmiany zwyrodnieniowe bioder, kolan, zwróćmy uwagę na nasze stopy. A ja już teraz pokażę Wam kilka ćwiczeń, które będziecie mogli wprowadzić w zaciszu domowym i już teraz zadbać o Wasze haluksy. Kochani, zaczniemy teraz ćwiczenia na nasze stopy, na naszego haluksa. Jak widzicie, takie delikatne zaokrąglenie to jest właśnie to, z czym będziemy się mierzyć. Do wykonania ćwiczeń przydatne rzeczy, czyli guma i piłeczka golfowa. Polecam ją każdemu, bo rolowanie stopy to podstawa, jaką będziemy wykonywać. Na razie zostawiamy to, zostawiamy to. I jako pierwsze ćwiczenie będziemy delikatnie rozciągać tą część naszej stopy. Łapiemy i dociągamy. Hop.
Staramy się ją nawrócić delikatnie i rozciągnąć tą część. Pamiętajcie, przy obniżeniu łuku tu zaczyna nam się obniżać. Ta część nam się skraca, dlatego będziemy starali się teraz to rozciągnąć. Wdech, wydech, wydech, wydech. Jeżeli będzie Wam łatwiej, zawsze możecie przyjąć taką pozycję i swoim ciężarem ciała docisnąć Wasze stopy tak, by przód ulegał rozciągnięciu. Następnie bierzemy piłeczkę golfową, dociskamy i rolujemy nasze śródstopie. Docisk mocny, ruch nie musi być szybki, ważne, żeby rozluźnił rozcięgno podeszwowe. Na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe, ponieważ rozcięgno podeszwowe jest strukturą, która jest dosyć twarda i dosyć mocno zbudowana. Rolujemy wzdłuż, następnie rolujemy w poprzek, zaczynając od łuku poprzecznego naszej stopy, kierując się w stronę pięt. W następnym ćwiczeniu zahaczamy naszą gumę o coś. Może być to nóżka od łóżka, może być to część kaloryfera. Zahaczamy drugą część o naszą kostkę i następnie wykonujemy te ruchy. Czyli hop i hop, hop i hop. Kostka do środka, rozluźniamy. Do środka, rozluźniamy. Powtarzamy to ćwiczenie około 30 razy. Następnie nasza guma będzie zahaczona w ten sposób o stopę, która jest oparta na kolanie, a trzymana przez stopę, która jest na dole. Będziemy wykonywać supinację stopy, czyli tak jakbyśmy chcieli przeczytać to, co mamy napisane na podeszwie stopy. Nie chodzi mi o to, żeby pracować łydką, żeby ściągać piętę do siebie, tylko i wyłącznie obracamy stopę bokiem. Tak samo wykonujemy tego ćwiczenia około 30 powtórzeń. Następnie zmieniamy na drugą stronę. Ostatnie ćwiczenie. Stopy ustawione w ten sposób, zahaczona guma o nasze kostki, a my przechodzimy na zewnętrzną krawędź naszej stopy.
Tak samo wykonujemy około 30, w tym ćwiczeniu nawet 50 powtórzeń będzie dla nas ok. Wdech, wydech, wdech, wydech, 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 wydech. Pamiętaj, jeżeli uważasz, że Twoje ciało wymaga odpowiedniej konsultacji ze specjalistą, zawsze możesz zapisać się do nas na konsultację. Ja serdecznie zapraszam Cię do naszego centrum przy ulicy Kukuczki 5 we Wrocławiu, gdzie przeprowadzimy odpowiednią diagnostykę, testy i badania, a także zaproponujemy indywidualny plan rehabilitacji, który będziesz wykonywać ze swoim fizjoterapeutą. Jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, już teraz zasubskrybuj nasz kanał, zostaw lajka, a także włącz powiadomienia, by jako pierwszy otrzymywać najnowsze filmy, które pomogą Ci w walce o swoje zdrowie.